W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kolejnemu ciągnikowi od marki Farmtrac i tym razem jest to model dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia D T V. Zapraszam na prezentację, sprawdźmy ten ciągnik. Przerwę na chwilę, zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych filmów. Jeżeli chodzi o design ciągników marki Farmtrac i mam tu na myśli głównie te ciągniki nieco większe, to jak już to wspominałem w, w prezentacjach na przykład z modelem sześćset osiemdziesiąt bądź sześćdziesiąt jeden zero zero, design można określić mianem na pewno charakterystycznego, może się podobać lub nie. Oczywiście no tutaj zdania dosyć mocno są zazwyczaj podzielone, jednak ja osobiście mam takie odczucie, że im ciągnik jest większy, tym ta maska pasuje coraz bardziej. Szczególnie jeżeli mówimy na przykład o tym modelu, gdzie mamy przedni tuz, to naprawdę ta całość już jakoś tak fajnie wygląda. Myślę, że na pewno ciągnik może się podobać. No oczywiście, jak już to wspomniałem, powtórzę się może, ale dużo tu zależy od tego, co się komu podoba. Jest tu ta taka maska dosyć prostej budowy, ma takie kratki, które służą za wloty powietrza do silnika. Tutaj są takie jeszcze maskownice świateł oraz na samym środku mamy znaczek wersji King, o której powiemy sobie w dalszej części. Ciągniki Farmtrac serii dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia występują w dwóch wersjach i są to takie wersje, można powiedzieć, różniące się dostępną skrzynią biegów oraz sprzęgłem. My akurat dzisiaj mamy model dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia D T V ze skrzynią mechaniczną dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. Jest również wersja dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia P W R, ma wtedy dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz dwanaście biegów do tyłu. Mamy wtedy między innymi rewers elektrohydrauliczny oraz można zmieniać również biegi bez konieczności wciskania sprzęgła nożnego i mamy jeszcze wtedy sprzęgło w przycisku na drążku zmiany biegów. Mam też świadomość tego, że większość zapewne chciałaby zobaczyć tą wersję z elektrohydraulicznym rewersem. Jednak na ten moment są to ciągniki takie dosyć ciężko dostępne, ale jeżeli tylko pojawi się wersja dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści w wersji właśnie z elektrohydraulicznym rewersem między innymi, no to postaram się oczywiście zrealizować również taką prezentację. Będzie to też takie wtedy swego rodzaju porównanie do tego ciągnika, ponieważ są one takie dosyć zbliżone, są oczywiście różnice. My natomiast dzisiaj mamy dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia i w tym odcinku skupimy się właśnie na nim. Co jeszcze by warto wspomnieć, no to ten ciągnik jest dostępny również w wersji King, tak jak prezentowany dzisiaj ciągnik, i w skład wersji King wchodzi między innymi dodatkowe oświetlenie, czy jakieś dodatkowe wyposażenia w kabinie, jak na przykład ta kamera zamontowana w tylnej ramce rejestracji. Takie dodatkowe rzeczy. Można uznać tą wersję za taką specjalną, wersję taką, jakby to powiedzieć, premium. W tym ciągniku jest silnik czterocylindrowy marki Perkins, posiada pojemność około trzy i sześć dziesiątych litra. Jest to jednostka turbodoładowana, oczywiście również objęta normą emisji spalin Stage pięć. Mamy między innymi filtr cząstek stałych oraz układ AdBlue.
Co jeszcze by tu warto wspomnieć, to generowana moc przez ten silnik akurat w tym modelu to sto dwanaście koni mechanicznych oraz czterysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, który generowany jest przy tysiącu pięciuset obrotach na minutę. Natomiast jeżeli chodzi o wymiary tego ciągnika, to jego długość maksymalna to około cztery i sześć dziesiątych metra, szerokość maksymalna to dwa i cztery dziesiąte metra, natomiast wysokość maksymalna to około dwa i osiem dziesiątych metra. Dokładniejsze wymiary od wielkości minimalnych do maksymalnych wyświetlają się również na ekranie, jest tam również między innymi informacja o prześwicie. Natomiast jeżeli chodzi o koła, to akurat w tym egzemplarzu koła, które znajdują się z tyłu, mają rozmiar czterysta sześćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć R trzydzieści cztery, natomiast koła znajdujące się na przodzie ciągnika mają rozmiar trzysta osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć R dwadzieścia cztery. Jest również możliwość doposażenia ciągnika w inne rodzaje kół. Więcej informacji znajduje się w katalogu, który znajduje się w opisie tego filmu. Jest tam odnośnik do tego właśnie katalogu. Natomiast jeszcze wspomnimy sobie o masie całkowitej tego ciągnika. Jest ona podawana w specyfikacji jako wartości od około trzech tysięcy dziewięciuset kilogramów do czterech tysięcy dziewięćdziesięciu kilogramów. No, dużo pewnie zależy od tego, na jaki rodzaj wyposażenia się zdecydujemy, wtedy ta waga może wzrastać. Jeżeli chodzi o przód tego ciągnika, to jest tu przedni napęd, przednia oś jest marki Carraro, mamy również zwolnice planetarne z automatyczną blokadą mechanizmu różnicowego. Oczywiście, jak już to jest zazwyczaj w ciągnikach, można go doposażyć w przedni tuz, tak jak widoczny tutaj egzemplarz. Maksymalny udźwig tego akurat tuza to tysiąc sześćset kilogramów. Tu jeszcze mamy wyprowadzone dwa wyjścia hydrauliczne na przód ciągnika. Można również tutaj zdecydować się na przedni W O M, a także ładowacz czołowy, przez co na pewno wtedy uniwersalność ciągnika mocno wzrośnie. Jest taka opcja, jeżeli ktoś ma takie życzenie, można się na to zdecydować. Maska tego ciągnika, jak to bywa zazwyczaj w większych ciągnikach od marki Farmtrac, otwierana jest za pomocą przycisku, który tutaj znajduje się w kabinie. Po jego wciśnięciu maska już nam się otwiera automatycznie. Bardzo mi się to rozwiązanie podoba. Jest takie bardzo wygodne. Nie trzeba szukać jakichś zapadek i mieć na przykład jakiegoś śrubokręta czy klucza do otwierania maski, tylko możemy sobie już otworzyć ją za pomocą przycisku. I na pierwszy rzut oka widoczny jest filtr powietrza, a także zestaw chłodnic, między innymi główna chłodnica cieczy chłodzącej czy chłodnica od układu klimatyzacji, jest również intercooler. Takie standardowe rozwiązanie. Zazwyczaj te elementy znajdują się na przodzie ciągnika. Po prawej stronie natomiast pod schodkami kabiny znalazło się miejsce na zbiornik paliwa o pojemności stu sześćdziesięciu litrów. Tu mamy zbiornik na płyn AdBlue, jego pojemność to jedenaście i pół litra. Tutaj mamy zbiorniczek na płyn do spryskiwaczy. Tutaj mamy dwie pompy hydrauliczne. Tutaj znajduje się filtr paliwa, mamy kompresor klimatyzacji, jest sprężarka do układu pneumatyki. Tu jeszcze jest turbosprężarka, a także filtr cząstek stałych oraz na przodzie, jak już to wspomnieliśmy wcześniej, chłodnice, między innymi główna chłodnica cieczy chłodzącej. Po prawej stronie natomiast tutaj pod kabiną jest skrzynka na akumulator. Tutaj mam jeszcze dodatkowy rozdzielacz hydrauliczny wraz z joystickiem, który jest tutaj w kabinie po prawej stronie, ale będzie go lepiej widać, jak przejdziemy do omówienia wnętrza kabiny. Tutaj mamy między innymi jeszcze rozrusznik, tu jest filtr olejowy, a także jeszcze tutaj mamy alternator.
Na tyle ciągnika znajdują się cięgna z uchwytami hakowymi kategorii drugiej. Tutaj są skręcane odciągi oraz blokowane sworzniem. Udźwig maksymalny podnośnika to cztery tysiące pięćset kilogramów. Są tu widoczne między innymi takie dwa dosyć masywne siłowniki do obsługi właśnie podnośnika. Podnośnik obsługiwany jest elektrohydraulicznie, dzięki czemu mamy tutaj dwa przyciski do obsługi tylnych cięgien podnośnika. Dwoma przyciskami możemy sobie je podnosić, opuszczać. Przydatne rozwiązanie przy podpinaniu maszyn. Mamy między innymi jeszcze tutaj zaczep dolny, zaczep Piton Fix. Tu jest jeszcze szyna na opcjonalny zaczep, na przykład automatyczny, bądź taki typowo transportowy do przyczep. Tutaj mamy między innymi trzy pary wyjść hydraulicznych. Jest siedmiopinowe gniazdo elektryczne. Mamy również pneumatykę dwuobwodową oraz jednoobwodową. Prędkości, za jakich, w jakich może pracować wałek W O M, to pięćset czterdzieści oraz tysiąc. Za pomocą żółtej dźwigni tutaj w tym miejscu dokonujemy zmiany prędkości, z jaką będzie nam właśnie wałek W O M pracował. Jeszcze wspomnimy sobie o wydajności układu hydraulicznego. W specyfikacji producenta możemy znaleźć informację, że wydajność układu hydraulicznego, jeżeli chodzi o obsługę hydrauliki, jest w wartościach od pięćdziesięciu pięciu litrów na minutę, natomiast jest jeszcze druga pompa do obsługi między innymi układu przedniego wspomagania. Kabina tego ciągnika jest sześciosłupkowa, mamy całkowicie płaską podłogę. Na szerokość miejsca jest, myślę, że całkiem sporo. Dodatkowo jeszcze mamy uchylne boczne szyby tutaj. Można je otwierać, zamykać. Tylna szyba również jest uchylana. Takim tym mechanizmem. O, otwiera się w ten sposób. Ma taką ramkę na całej, można powiedzieć, powierzchni, więc łatwiej ją można zamknąć. Na wysokość natomiast miejsca jest, myślę, że całkiem sporo. Ja mam sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu i nad głową jest miejsca tak, jak tutaj wcześniej było widać. Ogólnie ciągnik jest takich większych gabarytów, więc co za tym idzie i ta kabina jest też również taka nieco większa, więc myślę, że z miejscem nie powinno być tutaj większych problemów. Kierownica natomiast regulowana jest w jednej płaszczyźnie. Tutaj tą dźwignią możemy sobie zwolnić blokadę i już regulować kierownicę. Następnie skręcić tą samą blokadą. Wraz z przybliżeniem kierownicy przybliża się do nas manetka do obsługi kierunkowskazów, świateł oraz sygnału dźwiękowego. Jeżeli chodzi o fotel, no to akurat w tym egzemplarzu mamy fotel pneumatyczny. Tutaj mamy kompresor do pompowania, bądź możemy sobie też upuszczać powietrza. Jest dźwignia do przesuwu fotela, do przodu, do tyłu. Jest również jeszcze dźwignia do regulacji kąta oparcia, tak jak tutaj jest to widoczne. I dodatkowo mamy jeszcze dwa podłokietniki, tutaj z pokrętłami do regulacji. Zarówno lewy, jak i prawy podłokietnik ma tutaj takie pokrętło do regulacji. Fotel pneumatyczny jest wyposażeniem opcjonalnym, w standardzie mamy fotel mechaniczny. Jeżeli chodzi o układ przeniesienia napędu, to mamy tutaj rewers mechaniczny.
Jest on tu po lewej stronie przy kierownicy. Natomiast jeżeli chodzi o przekładnię, jest ona marki Carraro i mamy tutaj dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz dwadzieścia cztery biegi do tyłu. Jest tutaj drążek do zmiany biegów. Główne biegi są w liczbie czterech. Jest trzystopniowy reduktor oraz tu jeszcze dodatkowa dźwignia do dodatkowego zakresu. I łącznie daje nam to dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz dwadzieścia cztery biegi do tyłu. Jak już to wspomniałem na wstępie, jest dostępna również wersja ciągnika w wersji P W R. Wtedy mamy dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz dwanaście biegów do tyłu wraz z półbiegiem oraz sprzęgłem w przycisku oraz rewersem elektrohydraulicznym. Taka wersja również występuje. Natomiast podnośnik tego ciągnika obsługiwany jest elektrohydraulicznie. Tutaj mamy taki mały panelik do jego obsługi. Jest pokrętło, taki potencjometr do ustalania wysokości. Tutaj mamy między innymi taki przycisk do odblokowania podnośnika i wtedy sobie możemy regulować już wysokość. Takie dosyć proste rozwiązanie, ale na pewno przyjemniejsze w obsłudze niż używanie dźwigni mechanicznych. Myślę, że na pewno łatwo by się dało do tego przyzwyczaić. Oprócz podnośnika mamy również jeszcze elektrohydraulicznie włączaną blokadę mostu. Jest elektrohydraulicznie włączany przedni napęd. Tu mamy jeszcze włącznik tylnego wałka odbioru mocy, a jeszcze tutaj obok jest włącznik świateł awaryjnych. Idąc dalej po prawej stronie ciągnika, to mamy trzy dźwignie do obsługi tylnych wyjść hydraulicznych wraz na przykład z taką jedną dźwignią, którą możemy sobie zablokować. Jeszcze tutaj jest joystick do obsługi wyjść hydraulicznych. Jeszcze tutaj w obrębie tych przycisków jest między innymi trzypinowe gniazdo elektryczne w tym miejscu oraz tutaj jeszcze mamy dwunastowoltowe gniazdo zapalniczki. Tu jeszcze jest taka półeczka, co na przykład z tym gniazdem może być fajnie połączone i możemy sobie gdzieś tutaj położyć na przykład telefon. Na prawym słupku kabiny mamy dwa przyciski do obsługi świateł ostrzegawczych znajdujących się na kabinie. Występują one między innymi w wersji King. Tu powyżej mamy dwa przyciski do obsługi świateł, a także tu jeszcze są dwa przyciski do obsługi wycieraczek oraz spryskiwaczy. Jest również radio, a jeszcze wyżej tutaj na takim małym paneliku możemy sobie obsługiwać nawiewy oraz klimatyzację tego ciągnika. Możemy ustawiać siłę nadmuchu, temperaturę oraz włączać, wyłączać klimatyzację. Po lewej stronie ciągnika natomiast mamy tutaj między innymi taką dużą półkę. Może się tu zmieścić na przykład jakaś butelka wody czy jakiś plecak. Jest dźwignia do obsługi hamulca ręcznego oraz jeszcze jedna dźwignia do obsługi wałka odbioru mocy. Tu natomiast mamy jeszcze fotel pasażera, który jest wyposażeniem opcjonalnym. W górnej części kabiny natomiast znajduje się otwierany szyberdach. Za pomocą takiej dźwigni ma takie dwa siłowniczki, możemy sobie szyberdach otworzyć.
Tutaj mamy jeszcze roletę, którą możemy sobie zasłonić ten szyberdach. Tutaj jest jeszcze jedna roleta przeciwsłoneczna. Także jeżeli będą jakieś warunki takie bardzo sprzyjające, będzie świecić słońce, to możemy sobie tutaj wszystko pozakrywać i nie będzie nas oślepiać słońce. Natomiast jeszcze tutaj tak bezpośrednio przed nami to mamy między innymi dźwignię gazu ręcznego oraz jest wyświetlacz od kamery, która jest umocowana w tylnej ramce rejestracji. Natomiast tutaj w centralnej części znajduje się taki duży wyświetlacz. Są to zegary w formie cyfrowej. Tutaj sobie damy zapłon, żeby lepiej to wszystko widzieć. I w centralnej części tego wyświetlacza mamy wskazówkowy obrotomierz. Oczywiście wskazówkowy tak w przenośni można tak powiedzieć, ponieważ jest on cyfrowy. Mamy również ilość przepracowanych godzin. W prawym górnym rogu tego wyświetlacza jest wskaźnik od temperatury cieczy chłodzącej. Poniżej mamy wskaźnik ciśnienia w układzie pneumatycznym. Po lewej stronie natomiast na samej górze mamy wskaźnik od poziomu płynu AdBlue. Poniżej jest wskaźnik od poziomu paliwa w zbiorniku. Tutaj w obrębie tego wyświetlacza jest miejsce na kontrolki oraz jest jeszcze miejsce na taki mały komunikat pokazujący, czy mamy wałek W O M ustawiony w trybie zależnym od prędkości jazdy, czy korzystamy z prędkości pięćset czterdzieści bądź tysiąc. Zmiany tych przełożeń dokonujemy tutaj tą dźwignią. Mamy prędkość zależną od prędkości jazdy, wałek W O M w ogóle niepracujący oraz na samym dole mamy wałek pracujący akurat tutaj w prędkości tysiąca obrotów na minutę. Silnik mamy już uruchomiony, więc zrobimy sobie taki krótki przejazd tym ciągnikiem. Pierwszy bieg, hamulec ręczny do dołu, rewers do przodu, ruszamy sobie. Drugi bieg, trzeci bieg. Myślę, że biegi całkiem tak przyjemnie się przełączają. I czwarty bieg. Poziom głośności w kabinie nie jest może jakiś taki, jakbym to powiedział, najniższy na rynku, ale myślę, że i tak jest to dosyć akceptowalny poziom. Być może tego tak dobrze nie oddaje mikrofon, ponieważ jest ustawiony w głównej kamerze, ale myślę, że chociaż w jakimś pewnym stopniu daje to pogląd, jakby to mogło wyglądać. Tu już dojeżdżamy do skrzyżowania. Tu sobie zwolnimy. Zatrzymamy się. I tak zatrzymaliśmy się już. Dajmy sobie pierwszy bieg. Tutaj sobie przejedziemy kawałek. Zobaczymy, jak wygląda kwestia zwrotności. Idziemy sobie do tyłu teraz.
Myślę, że i tak jak na takie dosyć duże gabaryty ciągnika, to wygląda to całkiem nieźle. Mamy sobie drugi bieg. Sobie otworzę szyberdach, się robi dosyć ciepło w kabinie. Taki króciutki odcinek asfaltowy mamy, ale możemy sobie mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda. I czwarty bieg. No tak myślę, że bardzo szybko dałoby się przyzwyczaić do jazdy i pracy tym ciągnikiem. Wygląda to całkiem nieźle. On robi takie dosyć duże wrażenie, w tym sensie, że jest on taki dosyć duży ten ciągnik, więc i ta siła uciągu powinna być taka też na dobrym poziomie. Wjeżdżamy sobie już na plac. No muszę przyznać, że całkiem przyjemnie się jeździ tym ciągnikiem. Takie sprawia fajne wrażenie. Oczywiście zachęcam do osobistego zapoznania się, jak już zazwyczaj wspominam, z tym ciągnikiem, ale myślę, że powinien on się dobrze spisywać w gospodarstwach. Nie jest to co prawda test w polu, ale myślę, że chociaż w pewnym sensie da to pogląd na to, jakby mogła wyglądać praca tym ciągnikiem, więc tak to się prezentuje. Więc przechodzimy sobie już do podsumowania. Ciągniki Farmtrac, szczególnie jeżeli mówimy o tych wersjach nieco większych, jak na przykład dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia, to ciągniki, które powinny świetnie spisywać się w gospodarstwach nieco mniejszych, jako główne ciągniki, bądź większych jako pomocnicze. Dzisiejszy model posiada dosyć przestronną kabinę oraz kilka ciekawych rozwiązań. Jeżeli doposażymy go na przykład w przedni tuz bądź ładowacz czołowy, to na pewno powinien on być dosyć uniwersalnym ciągnikiem w gospodarstwach. Oczywiście zachęcam do zapoznania się osobiście z tym ciągnikiem, ocenić samemu, czy sprostałby on naszym oczekiwaniom. A jakie jest Wasze zdanie na temat tego ciągnika? Bardzo chętnie poznam Wasze zdanie w komentarzach. Sekcja komentarzy jest jak zwykle otwarta. Zachęcam do dyskusji, do zostawiania propozycji na inne filmy oraz prezentacje. Mam oczywiście również na uwadze, że fajnie by było zobaczyć również ciągnik z elektrohydraulicznie sterowanym sprzęgłem, czy właśnie z tą skrzynią biegów ze sprzęgłem w przycisku. Mam to na uwadze i postaram się zrealizować odcinek w wersji dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści z tą właśnie skrzynią biegów. Myślę, że jeżeli tylko gdzieś pokazałby się taki ciągnik, to postaram się zrealizować taką prezentację. Chciałbym również podziękować firmie Agro Stal z jednym z oddziałów we Frampolu, w którym dzisiaj się znajdujemy, za użyczenie tego ciągnika do nagrania tej prezentacji. Link do strony internetowej znajduje się w opisie tego filmu. Oprócz ciągników marki Farmtrac w ofercie firmy jest również dużo sprzętu rolniczego, także można się zapoznać z ofertą. Natomiast w tym odcinku to już wszystko. Widzimy się za tydzień. Na ten moment zachęcam do zapoznania się z innymi filmami na tym kanale. Cześć!